Hejka kochani, to Paulina, witam znowu na moim kanale. Jeśli jesteście nowi, to oczywiście zapraszam do subskrypcji. Wszystkim, którzy są tu ze mną już dłużej, bardzo dziękuję i miło mi Was znowu tutaj powitać. Dzisiaj mam dla Was krótki film, dlatego pozwoliłam sobie na dłuższy wstęp. Przychodzę z paczkami z Shein. Oczywiście mam dla Was kod promocyjny i to jest w opisie. Będzie też na moim Instagramie na pewno dodane w zdjęciu i będziecie mogli tam wszystkiego się też dowiedzieć. A dzisiaj naprawdę krótki film, mam trzy rzeczy i przyznaję się, że nawet już jedną miałam okazję mieć założoną, bo te paczki przyszły wieki temu i nie miałam jak tego nagrać. Zacznę od pierwszej, która w ogóle bardzo mnie zaskoczyła, bo jest różowa. Dzieje się tu bardzo dużo, znaczy zaskoczyła. Ja te rzeczy sobie sama wybrałam oczywiście i ja z siebie po prostu <laughs> zaskoczyłam wyborem. Mamy kokardki na ramionkach, mamy gumkę w pasie, mamy podszewkę, mamy tutaj tiul z takimi przeszyciami i cienką warstwę właśnie tej podszewki, która jest dość mocno przeźroczysta, więc na pewno cielista bielizna. Nie wiem, jak to będzie wyglądać. Tego akurat nie mierzyłam, więc ciągle zastanawiam się, jak to będzie działać, bo wygląda przeuroczo tak naprawdę, jak takie słodkie dla takiej małej dziewczynki. Kolorystycznie widzicie, dopasowałam się nawet bluzką do tej sukienki. Lubię ten kolor, więc to nie byłoby problemem, ale krój jest naprawdę specyficzny, bo dzieje się tyle rzeczy w nim, tyle ta sukienka ma elementów, które nie wiadomo, czy będą razem dobrze wyglądać. Może być to wielką klapą albo wielkim sukcesem. Są dwie opcje tak naprawdę. Nic pomiędzy. Przymierzam. Naprawdę nie wiem, co myśleć o tej sukience, bo nawet jak patrzyłam na siebie w lustro, to tak pomyślałam, nie jest tak źle, ale z drugiej strony im dłużej ją mam na sobie, tym chyba bardziej zmieniam zdanie. Czuję się jak taka mała dziewczynka, z jednej strony urocza, ale z drugiej strony, wiecie, no gdzie ja bym miała w tym wyjść tak naprawdę? No, ja widziałam to w ogóle na Instagramach chyba dziewczyn, tak mi się kojarzy i dlatego ją zamówiłam, bo była taka właśnie słodka, urocza. Może do jakichś fajnych zdjęć, wiecie, by się nadała, ale nie sądzę, żebym ją nosiła jednak, bo tutaj się dzieje, się dzieje i się dzieje tak naprawdę w tej sukience. Trochę za dużo jak na mnie, niestety. Nie mogę się przekonać. Czuję się tak landrynkowo, aż za landrynkowo, lubię różowy, wiecie o tym, ale bez przesady. Wzięłam ją ze sobą do Turcji, ale nie było akurat okazji, żeby się tak wystroić i ona ma też bardzo głęboki dekolt, bo akurat ją przymierzałam. Jest długa i nie ma żadnego rozcięcia, czego mi trochę brakuje. Myślę, że byłaby ciekawsza, jakby miała rozcięcie. Materiał, zaraz Wam sprawdzę materiał, rozmiar M i tamtej też jest M, materiał to 100% poliester. I właśnie to jest to, co najbardziej działa chyba na jej niekorzyść, to jest to, że to jest w 100% poliester, jest długa, a jest bardziej letnia, więc można się w niej trochę spocić. Myślę, że to jest na takie trochę chłodniejsze wieczory, żeby ta temperatura jednak aż tak nie działała. Podoba mi się ta sukienka, od razu zrobiła na mnie dobre wrażenie, zakupiłam ją znowu z myślą mojej mamie, bo to jest idealny krój dla niej, w sensie idealnie jej ulubiony aktualnie krój. Bardzo lubi też to połączenie czerni z takim trochę złotym, to jest akurat taki brudny, bym powiedziała, złoty, prawie brązowy.
Paulina i opisywanie kolorów, część kolejna. <laughs> Ale nie, sukienka jest bardzo ładna i chyba ją sobie zostawię akurat, bo moja mama doszła do wniosku, żeby ją skróciła, a według mnie wtedy traci trochę uroku i wolałabym jednak zostawić sobie ją w takiej wersji długiej na jakieś wieczorne wyjścia. Myślę, że z koturnami może wyglądać naprawdę ładnie. Jedyne co to właśnie ten materiał, ale z sukienki myślę, że będę i tak miała pożytek. Znajdę jakąś okazję, żeby ją założyć. Przymierzam. No i ta sukienka mi się bardzo podoba, tu Wam trochę bardziej pokażę długość. Mam stopy akurat już na wierzchu. Podoba mi się krój, podoba mi się wygląd, tak jak mówię, głęboki dość dekolt, trzeba to związać tu paskiem, żeby on się nie rozchodził, więc ta M-ka nawet na kogoś większego będzie ok, no ona ma gumkę w pasie, więc tym bardziej. Podoba mi się. No fajnie, jakbym miała rozcięcie, nie wiem, czy sobie sama nie zrobię jakiegoś rozcięcia na nóżkę jednak, bo i wygodniej się wtedy chodzi w tych sukienkach, chociaż ona i tak jest dość szeroka, więc nie mam problemu, nie wiem, kto robi tak wielkie kroki. Ale jakby ktoś miał z tym problem, to da się tu zrobić rozcięcie i myślę, że to też byłoby fajnym pomysłem. Podobają mi się te rękawy. Mówię, to jest poliester, ja to trochę czuję i trochę się obawiam tego, jakby już zapomniałam, jak to jest latem nosić poliester. Jakby chyba niezbyt było przyjemnie. Taki mam chwilowy zastój mózgowy. I tak, podoba mi się ten wzór, naprawdę fajna sukienka. Myślę, że nawet właśnie już na wiosnę z kataną jakąś, z białymi trampkami, bo według mnie wszystko pasuje do białych trampek. Jeśli jesteście ze mną, to już to wiecie. I tak bym to założyła <laughs> oczywiście, ale też widzę to na jakiś taki letni wieczorny obiad z koturnami, z ładną torebeczką, właśnie włosy spięte, jakieś fajne takie większe kolczyki i myślę, że to też byłby dobry pomysł. Z tego jestem bardzo zadowolona i myślę, że to mogę polecić, no oprócz tego materiału. No i moja ulubiona sukienka aktualnie, bo bardzo, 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 bardzo mi się podoba i bardzo dobrze się w niej czuję. Miałam ją właśnie też na wyjeździe z Turcji, mogliście widzieć na moim Instagramie zdjęcie. To jest sukienka, która ma takie hafty na rękawach, tutaj na jednym, no i na drugim. One są trochę pufiaste. Ona sama jest taka luźniejsza, nie jest za długa, ale spokojnie sprawdza się jako sukienka, nie ma z tym problemu. Jeśli ktoś chciałby czuć się w 100% pewny, można ubrać pod nią takie krótkie spodenki i też będzie ok latem. Chociaż według mnie działa bez, bo nie jest aż tak krótka, to skład materiału jest po prostu fascynujący, 100% bawełna, co jest dla mnie naprawdę dużym plusem. Bardzo, bardzo, bardzo dobrze się w niej czuję. Ma wiązanie na dekolcie, ale oczywiście można zostawić po prostu luźno, jak komuś to bardzo będzie przeszkadzać, można to wyciąć. Ja jestem z niej po prostu bardzo zadowolona. To jest bardzo dobry zakup i ja wiem, że ja będę nosić tą sukienkę bardzo często, bo jest z dobrego materiału, dobrze się w niej czuję, wcale nie jest taka gniecąca się. Jak byłam pewna, że jak będzie 100% bawełny, ona jest akurat wyprasowana, ale wisiałam u mnie w szafie, a tam jest bardzo dużo rzeczy i one są już stłoczone, więc najczęściej to prasowanie nie ma najmniejszego <laughs> sensu, ale jest wyprasowana i się nie pogniotła aż tak, jak myślałam, że się pogniecie. Niektóre rzeczy gniotą się o wiele gorzej w mojej szafie, ale sukienka bardzo mi się podoba i przymierzam.
Z tą sukienką zdecydowanie się polubiłam, to od razu Wam mówiłam i już jak ją założyłam, się w niej dobrze czuję. Mówię, ona ma taką długość idealną tak naprawdę, żeby jeszcze mogła robić za sukienkę. Jest taka rozkloszowana, więc jeśli ktoś lubi, można ją też nosić oczywiście do leginsów, jeśli ktoś lubi, ja nie przepadam akurat, więc nie za bardzo podobają mi się te rękawy, chociaż to nie jest aktualnie w modzie, ona nie jest... Ja też nie kupuję tylko ślepo rzeczy, które są modne, chociaż wiecie, że też mi się to zdarza oczywiście, bo takie rzeczy też chcę Wam pokazywać, ale ta sukienka jest po prostu czymś, co wiem, że będę nosić i wygodne, proste, łatwe do założenia. Ja lubię takie rzeczy tak naprawdę na co dzień i to na pewno docenię, a jest fajna jakościowo, dobrze wykonana, była już prana dwa razy, kolor się nie sprał, dalej wszystko jest idealnie i w 100% mogę ją polecić, kupujcie. To czas na szybkie podsumowanie. Powiem Wam, bardzo jestem tak naprawdę zadowolona z tych dwóch sukienek. Ta pierwsza jest takim trochę dla mnie niewyjaśnionym znakiem zapytania, bo nie wiem, czy będę ją nosić, czy nie. Dajcie mi znać, czy powinnam ją oddać albo zostawić ją tylko do jakichś zdjęć słodkich, uroczych, wiecie, takich dziewczęcych. Może planuję, myślę o tym poważnie, żeby zacząć robić też troszkę inne formy zdjęć, ale ja wezmę za dużo znowu na głowę i później nic mi z tego nie wyjdzie, więc powoli, na razie skupmy się na tym, co już robię, żeby robić to dobrze. <laughs> I tak. Tak jak zawsze zapraszam Was do subskrypcji, mam nadzieję, że widzimy się niedługo.